Ja nie jestem anty-Halloween, ale jakoś w żaden sposób specjalny nie obchodzimy. Jak czasami znajomi nas zaproszą na jakieś party z tej okazji, to oczywiście idziemy, ale ja nie lubię żadnych przebieranek, więc w ogóle żadnych przebieranek, więc nie lubię ani bali przebierańców, ani się przebierać, więc jak trzeba się przebrać, to zwykle nie idę, <laughs> albo jakiś taki malutki element tylko zakładam, żeby się wpasować w klimat. Ale jak gdyby nie mam nic przeciwko, to też oczywiście przyszło do nas ze świata i jeśli ludzie się chcą w to tak bawić, no to niech się po prostu bawią. Ja uważam, że każdy moment jest fajny do świętowania, żebyśmy się spotykali razem, celebrowali cokolwiek, bylebyśmy byli wśród ludzi, wśród znajomych, wśród przyjaciół. I ja jestem bardzo otwarta, jak wiesz, na wszystkiego <laughs> rodzaju rzeczy i na Halloween również. Bawcie się, rób ta co chce ta.
Jak przychodzą do pani na przykład dzieci po cukierka albo psikusa, to pani otwiera drzwi, nie wygania tych dzieci.
No, oczywiście zawsze mam tego dnia przygotowane, to już mąż zawsze o to dba, mówi, słuchaj, jest Halloween, trzeba przygotować dla dzieciaków cukierki, batoniki, różnego rodzaju rzeczy. No i oczywiście mam całą szufladę tych cukierków, tylko gorzej jak nie zapukają, to zostaje z cukierkami i to nie jest fajne. <laughs> No i nie, no wyrzucam te cukierki oczywiście.
I co z tymi zębami potem, nie?
<laughs>
Ostatnio Piotr Mróz, aktor, stwierdził, że Halloween to jest jednak czczenie szatana i zła. Podziela pani taką opinię radykalną?
Nie, no nie przesadzajmy, no troszkę nie idźmy w taką skrajność. Ja myślę, że po prostu bawmy się i nie myślmy o jakiejś całej ideologii, filozofii, tylko po prostu traktujmy to jako taki dzień, gdzie możemy się spotkać, powygłupiać i tak dalej. Nie myślę o szatanie, <laughs> kiedy wychodzę na przyjęcie. A w ogóle jestem ze mnie kawał szatana, także może tak czy tak. <laughs>